Cześć! Opel Zafira. Zafira B. No fajne, duże, przestronne auto z dużymi lampami. Niestety w tym przypadku no te lampy, no widzicie, jak one wyglądają. No, mała przejrzystość, jak tu już widzę pod kątem, jak się na to patrzy, są z mikropęknięciami. I pomimo, że to jest lampa ksenon, no to jednak te lampy bardzo słabo świecą. I tutaj podejrzewam, że dwie rzeczy się nałożyły. Raz ten klosz, który no jest fatalny, zarówno w jednej, jak i w drugiej lampie. To jeszcze wypalają się w tych lampach lustra soczewek, co sprawia, że strumień światła nie jest odbity i nie wydobywa się z tej lampy. Na początek zrobimy klosze, zobaczymy, jaka będzie poprawa, a ewentualnie przystąpimy do dalszych prac. Słuchajcie, tak w trakcie prac chciałem Wam pokazać tą różnicę już. Ta pierwsza lampa już niemal skończona. Przypomnę, jak wyglądała, a wyglądała tak samo jak ta druga. Czyli widzicie, bez potrzeby ściągania zderzaka, demontażu lamp, można przywrócić przejrzystość klosza, co jest na pewno ogromnym plusem, jeżeli chodzi o wizerunek auta. To jest tam plus 5 punktów. <laughs> Lampa się pięknie prezentuje, zaraz całe auto. Na pewno nie jest to bez znaczenia, jeżeli chodzi o strumień światła, bo w tej chwili on sobie swobodnie przez ten klosz tutaj przechodzi, nic go nie tłumi. Ale widać jeszcze, że same szkło soczewki, ta soczewka, że jest jeszcze zabrudzona. Dodatkowo pewnie lustro jest wypalone i troszeczkę zadymiona jest ta lampa od środka. Ale przy niskim budżecie, jaki tutaj mamy, taka regeneracja klosza jest podstawową rzeczą, którą należy zrobić.